No dobra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nie. I podzielę się tipami, jak te swoje marzenia spełnić. No i co zrobić, żeby to spełnienie trwało. No to chyba już. Dzień dobry! Minęły 3 lata. Ja wiem. Minęły ponad 3 lata od ostatniej publikacji talentowego odcinka na YouTubie i chociaż w 2022 w komentarzach przebąkiwałam o powrocie, w 2023 byłam już prawie na ten powrót gotowa, no to mamy 2024 rok i dzisiaj śmiało mogę powiedzieć, że witam się z Wami znów. Prawda jest taka, że po zakończeniu serii Talentland długo zastanawiałam się, co dalej. Wiem, że te odcinki były i są dla Was bardzo pomocne, bo są wciąż aktualne. Oglądacie, śledzicie, ciągle dowiaduję się, że w jakiś sposób Wam pomogły, co szalenie mnie cieszy. Jeszcze bardziej ucieszyła mnie informacja i Wasz odzew, kiedy w komentarzach faktycznie pojawiły się te pytania o powrót i reakcje na to, że wracam. Ale to też sprawiło, że poczułam dużą presję, że to, z czym wrócę, musi być naprawdę ekstra. Wiedziałam, że chcę wrócić, natomiast trudno było mi zdecydować, w jakiej formie wrócić. Czułam, że ten format serii Talentland już się wyczerpał. Poza tym zmieniłam miejsce zamieszkania, zmieniło się moje biuro, co zresztą widzicie. Także czułam, że tamten rozdział jest zamknięty i chcę przyjść do Was z czymś nowym, z czymś zupełnie świeżym i z czymś, co nadal będzie mocno talentowe, ale będzie też wychodzić o wiele szerzej. Dlaczego? Dlatego, że i sposób mojej pracy się zmienił. Nie ogranicza się ona już wyłącznie do talentów, ale właśnie sięga dużo dalej i dużo głębiej. Te ostatnie kilka lat to naprawdę był czas dużej rewolucji i ewolucji, zarówno w moim życiu prywatnym, jak i zawodowym. Zamieszkałam w górach, powiększyła się moja rodzina, a w międzyczasie zdecydowałam się na studia podyplomowe z psychosomatyki i somatopsychologii, a zaraz później zaczęłam szkołę psychoterapii. To sprawia, że również moje spojrzenie na talenty, ale również na biznes, na życie, na działania w sieci nieco się zmieniły.
Dlatego postanowiłam, że wracam do Was z serią, a raczej programem Mocna Strona. I tym razem zamiast solo występów przed kamerą będę gościć wyjątkowe osoby. Będą to kobiety, które znalazły swoją drogę i będą się nią z Wami dzielić. Oczywiście w kontekście talentów, ale nie tylko. Będziemy rozmawiać o szukaniu swojej drogi, o szukaniu pomysłu na siebie, o tym, czy ta droga musi być trudna, a może zupełnie nie. O tym, co zrobić, kiedy tego pomysłu zupełnie się nie ma, kiedy się nie wie, co się chce robić, albo kiedy się wie, ale się czuje, że może to jest za trudne, może nie damy rady. Dlatego już 8 marca serdecznie zapraszam Was na premierę pierwszego odcinka nowego programu Mocna Strona. Będziemy, a w zasadzie ja będę rozmawiać z kobietami, które odkryły swoje mocne strony. Będą to rozmowy nie tylko o talentach. Rozmawiać będziemy o życiu, o marzeniach, o biznesie, o prowadzeniu biznesu, ale też o tym, czy każdy musi prowadzić swój biznes, żeby być szczęśliwy i spełniony. Spoiler? Wcale nie. Nowe odcinki pojawiać się będą w każdy piątek o godzinie 9 rano. W sam raz do przedweekendowej kawy zaserwuję Wam z moimi gościniami trochę słodkiej inspiracji. Chociaż nie będzie tylko słodko, bo jak w życiu, tak i w biznesie słodko nie jest. Jest słodko, gorzko, słono, a paleta tych barw i smaków naprawdę jest ogromna. I o tym też będę z moimi gościniami rozmawiać. Czy będą tu także odcinki solowe? Nie wiem, być może. Na początku na pewno będą to rozmowy. A co przyniesie życie? Czas pokaże. No i cóż, dzisiaj zapraszam Was na piątkową premierę o 9 rano. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, no to oczywiście kliknijcie tam na dole, żeby Was ta premiera nie ominęła. Przyjdzie powiadomienie. Jestem bardzo podekscytowana, ale też trochę zestresowana, no bo to zupełnie nowy format. Mam jednak nadzieję, że będzie dla Was dużą dozą inspiracji, wiedzy i motywacji do działania. No to co? Do zobaczenia w piątek!